No i dobra, jesteśmy w Ratelu. Przyjechał do nas Paweł z Rawlpluga.
Cześć.
I
I chcieliśmy zobaczyć, jak działa jego gwoździarka.
Dobra, no i w zestawie mamy gwoździarkę. Do gwoździarki jest akumulator, żeby ona się załączyła, oraz gaz i gwoździe.
Gwoździe z gazem są osobno. Jeśli chodzi o to, to jest osobno sprzedaż.
Ok. I teraz tak, uruchomienie polega na tym, że po włączeniu gaz strzela, leci śrubeczka, w sensie gwóźdź.
Już chyba zakończyć.
Dobra. Pokaż, jak się reguluje wielkość, moc.
Tutaj regulujemy, jeśli chodzi nie moc, tylko głębokość wbijania.
Ok.
W tą stronę płyciej, w tą stronę głębiej.
Na ile ten gaz wystarcza średnio?
Na opakowanie gwoździ 3300, przepraszam, na 1100 starcza jeden gaz, więc w opakowaniu jak mamy 9 dziesiątek, które tutaj mamy tutaj
Mhm. No.